Chłodnica. Na dole zasilanie, u góry powrót. Nagrzewnica. Zasilanie, Vorlauf, Rücklauf. Tak. Sekcja wentylatorowa plus Luftfilter, czyli filtry. Plan. Później zrobię zdjęcie. To są sekcje, w których można chodzić, nie? Z tej strony nie mogę otworzyć, bo tutaj będą mnie widzieć. Przejdę za chwilę z tyłu i pokażę więcej. Także tu proszę <laughs> zobaczyć. Tu jest wyciąg. Tu jest e, moment, Ablauf, e, wyciąg, nawiew. Proszę zobaczyć, jakie wielkie. I to będzie szło, jedno będzie szło tu. Tu są już takie małe maleństwa. Tu, tam. Nie mogę zoomu zrobić. Tu, tam. O. Bigfoot system, który omawialiśmy wczoraj. Dzisiaj właśnie zrobiliśmy, przygotowaliśmy pod jednostki zewnętrzne, pod klimatyzację. Tu jest system wyjść od kanałów wentylacyjnych, tu, tu i tam. I to będzie wszystko połączone tutaj e, portkami i tłumikami do tych wejść i wyjść. Ok, teraz idę szybko do tyłu, żeby nikt mnie nie widział. Jakie piękne tłumiki. I mamy tak. Luftfilter, czyli sekcja, e, sekcja filtrów. E, to są te F siedem filtry tutaj zastosowane. Ich jest dwadzieścia sztuk. Na takiej ramie są usadowione. I dalej są Schalldämpfer, czyli Schalldämpfer to są, proszę pana, tłumiki. Proszę. Tu ja wszędzie wejdę.
To są tłumiki, nie? Sekcja tłumików. Manometr do mierzenia ciśnienia. O, i tu są takie czujki. Nie? Zamykać. Dobra. Tu nie mam imbusa, nie będę otwierał. E, tu jest następna sekcja. Zaraz zobaczymy, co to jest. Aha, sekcja wentylatorów. E, są trzy. Proszę sobie zobaczyć. Tak szybko wejdę. Jest brudno, jeszcze nie jest posprzątane. O, ja to wszędzie wejdę. I tu są te tłumiki. Normalny materiał wygłuszający. E, z lampkami, proszę zobaczyć, lampeczki. Dobra, idę dalej. O, tu są dane. To też będzie bardzo interesujące. Centrala to jest firmy Wolf. I tu są, e, to jest Abluft, czyli wyciąg. E, czterdzieści pięć tysięcy metrów sześciennych na godzinę. E, ale tu drugiego nie wiem, co to jest. Na sekundę. Aha, to jest dwanaście i pół metra sześciennego na sekundę. Przy ciśnieniu trzydziestu dziewięciu paskali. Dampfung, czyli wygłuszenie. Wygłuszenie. Czyli silniki jak chodzą przy ośmiu tysiącach obrotów, to wygłusza, jeżeli dobrze mówię, do dwudziestu trzech decybeli. Mam nadzieję, że egzamin zdam. <laughs> E, dobra. Następna sekcja to będą też wentylatory. O, tak fajnie się złożyło. Mówię, weszłem na dach, patrzę. O, jak fajnie. Zrobię coś dobrego. Aha, tu trzeba. Są takie blokady. Eee, to jest druga strona wentylatorów. Tak one wyglądają. Proszę bardzo. Eee, szyna montażowa, nie? Że w razie czego idzie je podczepić i tu wsunąć, wysunąć. Eee, tu są, proszę pana, skraplacze. Tak, to jest system skraplaczy. Z tego co widzę. Eee, nie, błąd. Co ja gadam? Eee, tu są, tu są, tu są. Eee, tu jest ta nagrzewnica pierwsza. To jest nagrzewnica. Tam za pięć minut zrobię następny bez gadania. Będzie mógł pan Sobie włączyć. Tu nie mogę tego otworzyć. To jest właśnie ta nagrzewnica i tu są wyloty. Tu jest syfon Truxaitik, czyli syfon e, z tą kulką, co wczoraj mówiłem. Podciśnieniowy. Do następnego. Działo. O. Nie? To jest... Czy to jest skraplacz? Nie, to jest skraplacz. To jest skraplacz. Tak, nagrzewnica jest z tej strony. Pomyliłem, przepraszam. Bo tu jest kondensat wany, tu jest wana trop wany, a tu jest krzyżu. O.